Hej, witam Was ponownie. Nie wiem, czy wiecie, ale mamy ponad 400 milionów osób, które są w mniejszym bądź większym stopniu zaangażowane w krypto. I to jest naprawdę potężna grupa, która czynnie działa w świecie krypto, sprawdzając ceny, obserwując premiery nowych tokenów, czy spekulując na temat cen coinów wypełniających ich portfele. Jedno jedyne pytanie, jakie zadaje sobie każda z nich, to jak wysoko ceny wystrzelą nam tym razem? I to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ mamy do czynienia z mocno zmiennymi aktywami. Ciężko jest jednoznacznie na nie odpowiedzieć. Niemniej jednak zawsze dobrze jest pospekulować na ten temat, jak to już w naszej branży często bywa. Czyli w tym odcinku rzucimy okiem na trzy różne modele, z jakimi możemy mieć do czynienia w przyszłości. Mamy więc Cycle Bottom Chart, czyli wykres oddolny, Logarithmic Regression Chart, czyli regresja logarytmiczna i oczywiście znany już wszystkim tym, którzy oglądali odcinek drugi, model Stock to Flow. Tak więc w tym odcinku przeanalizujemy to, co łączy te modele, a to, co je różni. Zrobimy to wszystko po to, aby dać nam ogólne wrażenie o tym, co może nas spotkać w tym roku. Na początku najważniejsza rzecz. Zapamiętajcie, że nikt nie wie i nie może dać Wam stuprocentowej gwarancji, jakie będziemy mieli ceny. To jest tylko po to, żeby naszkicować Wam ogólny wzorzec tego, co mogłoby się wydarzyć. Przechodzimy do pierwszego modelu, The Cycle Bottom Chart. Już dwukrotnie mogliście zauważyć w moich filmikach, że posługuję się tym chartem, ponieważ zawiera wszystko to, czego potrzebujemy tak naprawdę na jednym wykresie. Jest tu przedstawiony każdy obieg cyklu po halvingu, The Big Bull Markets, The Big Bear Markets i tak zwane Crypto Winters. Wszystko skupione jest oczywiście wokół halvingu, przechodząc przez ten środek tutaj, czyli midpoint. Mamy nasz cykl pierwszy, drugi, trzeci, no i ten czerwony aktualny, gdzie przez ostatnie miesiące przechodziliśmy przez poważny spadek. To jest wiosny 2023 roku oczywiście. Tutaj właśnie mamy miejsce, w którym znajdujemy się obecnie. Zaledwie niecałe 4 miesiące do następnego halvingu, no więc aby móc przyjąć jakieś prognozy cenowe, muszę też przyjąć jakieś założenia, ponieważ ten model nie został docelowo zbudowany w celu przewidywania cen, dlatego użyjemy logiki i przyjmijmy pewne założenia, aby uzyskać prognozę na ten rok. Jak możemy zauważyć, cykl zaznaczony kolorem niebieskim przebił granicę 200, no prawie 300 krotności, tak? Potem kolejny cykl oznaczony kolorem żółtym w sumie przekroczył granicę 100 krotności z jego najniższego punktu do najwyższego, tak to mierzymy. I później już ostatni cykl zrobił nam, ten poprzedni, zrobił nam dwudziestokrotność ceny, więc wyraźnie widzimy malejące wzrosty za każdym razem. Więc jednym z uczciwych założeń byłoby założenie, że przy następnym cyklu prawdopodobnie uzyskamy dziesięciokrotność od najniższej ceny. Na tej podstawie otrzymamy szczyt wynoszący bitcoina o wartości 150 tysięcy dolarów. To prawdopodobnie stanie się w 2025 roku, więc patrząc wstecz, myślę, że zważając na fakt, że zbliżamy się do halvingu, to będziemy podążać czymś na wzór tej pomarańczowej linii aż do halvingu, czyli stopniowo, powoli progresować. A po halvingu zapewne będą zadowalające wzrosty, zaraz po nich jakieś pullbacki, ponownie progresja, znów pullbacki I tutaj mamy miejsce, w którym się nam ten schemat rozjedzie. Zamiast prawie że pionowych wzrostów, jakie możemy zobaczyć, gdzie na samym szczycie poprzedniego cyklu wystrzeliło nam to do ponad stukrotności ceny początkowej, to myślę, że prawdopodobnie będzie cena dalej progresować z pullbackami, tym razem bez żadnych szalonych wzrostów, ale spokojna progresja tym razem, aż do wybicia nam, tak jak przewiduję, na poziom dziesięciokrotności od tego, od czego zaczynaliśmy. No więc na koniec tego roku myślę, że cena bitcoina zdobędzie się na 150 tysięcy, a przed tym wydarzeniem wiadomo, że najpierw to, na co wszyscy będą czekali, to moment, kiedy bitcoin osiągnie przełomową kwotę 100 tysięcy dolarów, co z pewnością zrobi furorę na pierwszych stronach portali. 100 tysięcy dolarów bitcoina to będzie słowo klucz na 24 rok i myślę, że będzie też on rokiem wielkiego FOMO, czyli Fear of Missing Out. Gdyby ktoś nie wiedział, to jest coś takiego, kiedy czujemy, że coś ważnego ma nas ominąć. Dlaczego? Dlatego, że w tym roku mamy ETF, mamy bitcoina, mamy halving, ceny będą szaleć, będziemy łapać masowe FOMO, miliony ludzi będą z pewnością miały ten strach, że coś ważnego ich ominie. A jak już przekroczymy nasze rekordowe ceny, czyli około 65 tysięcy dolarów bitcoina, to masowa narracja skupi się na osiągnięciu tego magicznego progu 100 tysięcy dolarów bitcoina i to jest też moja prognoza na pierwszy scenariusz. Drugi model to Logarithmic Regression Chart. Swoją nazwę zawdzięcza oczywiście kształtowi, który przypomina funkcję logarytmiczną. Przeciwieństwem tego jest Exponential Growth, czyli wzrost wykładniczy, i Exponential Growth jest czymś, co zaczyna rosnąć bardzo, bardzo powoli i z czasem staje się prawie że pionowy na wykresie, trochę tak jak nasz dług publiczny, just saying. Regresja logarytmiczna jest przeciwieństwem. Śledzi ona wartość, która na początku bardzo szybko rośnie, a następnie z czasem staje się o wiele bardziej stabilna i to jest to, co prawdopodobnie będzie się działo i dzieje się z rynkiem kryptowalut, aż ostatecznie za 10 czy może 20 lat kryptowaluty będą tak nudne jak akcje i obligacje. Istnieje oczywiście wiele różnych modeli wykresu regresji logarytmicznej, a na tym, który pokazany jest przed waszymi oczami, mamy te różne pasma. A następnie tutaj widzicie punkt środkowy, midpoint, więc jeśli spojrzymy na to, co mówi nam midpoint o końcówce obecnego roku, to musimy przyjrzeć się tym różnym pasmom, więc ten pośrodku tutaj w odniesieniu do midpointu to będzie ten żółty, to on daje nam przedział od 86 tysięcy dolarów do 113 tysięcy dolarów, więc to faktycznie potwierdza dokładnie to, co myślałem. Przekroczymy poprzedni rekord, nasze all time high i wejdziemy w zakres około 90 tysięcy i wszyscy będą wyczekiwać na przekroczenie bariery 100 tysięcy na Bitcoinie oczywiście. Jak już wspomniałem, myślę, że na krótko się przebije, a potem prawdopodobnie dostaniemy całkiem zdrowe odbicie, które przebije nam się właśnie tutaj poniżej. I to jest kolejny już regression chart, dlatego możemy sobie to łatwo porównać, bo stworzony przez inny zespół analityków krypto Widzimy więc dokładnie podobny chart i możemy dostrzec, że ten mówi nam o tej samej rzeczy. Więc patrząc tutaj na koniec roku 2024, który jest na charcie wyróżniony, również mamy pasma i tym razem nasz midpoint to ten tutaj wyznaczony kolor zielony, który określa nam 120 tysięcy dolarów. Więc to był górny przedział patrząc na poprzedni chart. Ten chart mówi nam tą samą rzecz jak jego poprzednik, którego przed chwilą widzieliście. Wracając do tezy o 100 tysięcy dolarów bitcoina, jest to zdecydowanie kluczowy poziom, jaki osiągnie. To była nasza druga opcja. Przechodzimy teraz do Stock to Flow, które już na kanale było poruszane. I jeśli nie mieliście szansy jeszcze tego obejrzeć, to zapraszam Was do nadrobienia zaległości. No więc model Stock to Flow autorstwa pana Planu B, oto i on. I pomimo tak wielu kontrowersji wobec jego postaci, jestem jego wielkim fanem, zwłaszcza jego chartów, ponieważ obrazują nam one market w powracających zależnościach, to jest czteroletnich cyklów, które skupione są wokół halvingu, czyli łatwy i sympatyczny model dla nas. A co nam Stock to Flow mówi teraz o naszej obecnej sytuacji? Jesteśmy w tym miejscu. Wielkimi krokami nadchodzi halving tutaj, a dalej mówi nam o tym, że następny czeka nas potężny wzrost, który skończy się dopiero pod koniec 2025 roku, a cena bitcoina do tego czasu wyniesie 532 tysiące dolarów, o czym zresztą mówiłem również w filmie poświęconym planowi B. Szalona, wyniosła i agresywna prognoza tego pana, bo w zaledwie 2 lata 500 tysięcy dolarów. Wiem, że niektórzy mogą się podśmiechiwać, ale różne rzeczy się już działy, zwłaszcza na takich rynkach. Życie nieprzewidywalne jest i nie należy wykluczać takiego scenariusza. Pytanie jest, co musiałoby się wydarzyć, aby wymusić na rynku taki postęp. Wracając, musimy więc w tej naszej trzeciej opcji założyć, jaka byłaby cena bitcoina na koniec 2024 roku. Cóż, plan B również powiedział, że powinniśmy zmierzać na czarcie w stronę średniej stock to flow, czyli tej wyznaczonej szarej linii, a w następnych kilku miesiącach nasza cena podczas halvingu powinna wahać się w granicach od 50 do 60 tysięcy dolarów za bitcoina. Czyli zgodnie z tym jego założeniem i stopniowym wzrostem cena pod koniec 2024 roku powinna wynosić przynajmniej 200, jeśli nie 300 tysięcy dolarów w 9 miesięcy. Pamiętajcie jednak, że jest to tylko uśrednienie. Jednak i tak bardzo odważne i agresywne, a z racji tego, że naturalnym jest, że ceny mają swoje spadki i wzrosty, bo przecież zawsze są okresy, w których ceny przekraczają średnią, odbijają, wracają w olbrzymiej zmienności. Więc zakładając średnią 532 tysiące, to mogłoby być według tego scenariusza momenty, w których cena przekraczałaby 600 czy nawet 700 tysięcy dolarów. Osobiście dla mnie i mojego sceptycznego nastawienia naprawdę nie widzę opcji na 500 tysięcy pod koniec kolejnego roku, Osobiście uważałbym na tego typu predykcje. Natomiast to jest model pewnego człowieka, który pochodzi ze świata tradycyjnych finansów, który bazuje na pewnych danych i swoich założeniach. Ty możesz interpretować to inaczej i ja to jak najbardziej uszanuję. Mamy 24 rok i mamy ponad 400 milionów osób zaangażowanych w krypto. Jest to bardzo wiele osób, z których lwia część chciałaby wiedzieć, dokąd zmierza rynek i jakie ceny będą widniały w market capie w przyszłości. W tym filmie omówiliśmy sobie te trzy różne modele prezentujące osobliwe scenariusze: Cycle Bottom, Logarithmic Regression i Stock to Flow. I Cycle Bottom bazował na pewnych założeniach, które sam wcieliłem. Moim zdaniem ten rok będzie rokiem olbrzymiego FOMO, jak również wyczekiwaniem na przekroczenie tej magicznej bariery 100 tysięcy dolarów. I prawdopodobnie na jakiś okres się przebijemy. Mamy również scenariusz, w którym dwie regresje logarytmiczne, które są bardzo zbliżoną predykcją, mówiącą, że 80 do 120 tysięcy za bitcoina będzie tym zakresem, w którym powinniśmy się znaleźć. I oczywiście trzeci model, Stock to Flow, najbardziej agresywny, optymistyczny, z zapowiedzią 500 tysięcy dolarów, co oznaczałoby, że Bitcoin musiałby przebić granicę przynajmniej 200, a nawet może 300 tysięcy dolarów tego roku. Oczywiście po to, żeby mieć szansę na tak olbrzymią sumę pod koniec 25. Osobiście dla mnie jest to najmniej prawdopodobny scenariusz. I w końcu dużo łatwiej jest sprognozować cenę Bitcoina, ponieważ w znacznej większości jest on wskaźnikiem dla całego marketu zawsze i bezwzględnie. Większość topowych altcoinów będzie robić dwu, może trzykrotnie to, co robi Bitcoin, i jestem pewien, że będzie wiele niszowych projektów, które zrobią wzrosty po tysiąckroć, ale to niemożliwe przewidywać ich cenę przez potężną liczbę niewiadomych. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Do zobaczenia za tydzień.